Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Chciałbym Państwu pokazać mój pomysł na dzisiejszy obiad. Bardzo łatwy, w miarę szybki przepis. Mam nadzieję, że tak w pół godziny powinienem się uwinąć ze zrobieniem tego obiadu. Co będziemy potrzebować? Na pewno pierś z kurczaka. Tu mam w ilość, ilość dwie sztuki. To jest około czterysta gram. Trzy papryki, żółta, czerwona i zielona. One są takie nieduże. Tu mamy czterysta gram pieczarek, sześćset gram ziemniaków, jedna marchewka taka dosyć, dosyć pokaźna, przyprawy. Papryka słodka, papryka pikantna, zioła prowansalskie i tu mam też taką przyprawę uniwersalną do kurczaka. Taki miks, który możemy tam sobie w sklepie kupić. Oczywiście jeszcze wyciągnę pieprz i sól, w tym momencie jej tutaj nie mam. Co jeszcze będziemy potrzebować? Na pewno jeszcze będziemy potrzebować taki rękaw do pieczenia, bo w pierwszym kroku ja to sobie wszystko pokroję, wrzucę do jednej miski, zrobię, przyprawię sobie to tymi wszystkimi przyprawami, przerzucę to wszystko, mam nadzieję, że wejdzie mi do tego rękawa piekarniczego. Włożę to do piekarnika, poduszę to, żeby ziemniaki zrobiły się razem z tym filetem miękkie, a później to wyciągnę. Na, na ostatnie dziesięć minut wyciągnę ten rękaw i postaram się to zapiec, zapiec już bez tego rękawa. Bo w tym, w tym rękawie na pewno mi dosyć dużo wody puszczą. Na pewno puszczą, puszczą mi wodę pieczarki i na pewno się dużo wody wytrąci, więc na ostatnie dziesięć piętnaście minut będzie trzeba to z tego rękawa wyciągnąć, więc też mam przygotowaną, przygotowaną jak jakieś, jakieś naczynie żaroodporne, w którym to wszystko razem sobie zapieczemy. No i na razie tyle. Łatwy, łatwy przepis, tak naprawdę wszystko pokroimy, umieścimy w jednej misce, dodamy przyprawy, przerzucimy to do tego woreczka, podusimy to z pół godziny w piekarniku, wyciągniemy to z tego woreczka jeszcze z piętnaście minut bez, bez tego worka i tyle, i obiad, obiad powinien być gotowy. To co, zabieram się do, do roboty. To co, zabieramy się za krojenie tych warzyw i tych ziemniaków, no tego wszystkiego. Zacznę od, nie wiem, chyba tej papryki. Od razu miskę sobie z boku tutaj przyszykowałem, będę do niej przerzucał. Sobie to wszystko poodstawiam. Na razie zrobię tak. O, dobra. Kroimy na takie dosyć, dosyć spore, spore kawałki. Myślę, że, że coś, coś takiego paprykę pokroję.
Dobra, papryka pokrojona. Przerzucimy ją do tej miski. Dobrze, paprykę mamy. Teraz wezmę tą marchewkę. Marchewkę myślę, że w takie półksiężyce pokroję. To jest taki, też takie dosyć spore, spore kawałki. Pieczarki mam takie dosyć spore, więc je pokroję pierw na pół. A może, może na takie, takie większe kawałki. Jak to się wypoci, zredukuje, to zostaną. A, zostawię takie. Dobra. Dobra, starczy. I zaraz zabieram się za te ziemniaki. Pieczarki lądują w misce. Ziemniaki pokroję w takie, myślę, że tak. O, tak jak kroiłem paprykę, nie? Tak samo sobie ziemniaki pokroję. Dobra, ziemniaki pokrojone i został nam tylko ten filet, nie? Jeszcze do pokrojenia. Oj, to miałem wywalić. Dobra, a tego fileta pokroję sobie, tak sobie myślę, czy to pierw nie wzdłuż, czy takie większe kawałki. Hmm. Nie, tego fileta pokroję w takie większe kawałki, czyli pokroję sobie go w taką grubą kostkę. Dobra, filet pokrojony, przerzucimy go też do tej miski. Sprzątnę sobie tą deskę i będziemy przyprawiać tymi wszystkimi przyprawami, tylko sobie tutaj ogarnę. Dobrze, to przyprawiamy. Żeby te przyprawy miały czego się przykleić, ja sobie użyję oliwy z oliwek, można też oleju. Dam tu z cztery pięć łyżek oliwy. Tak sobie jeszcze pomyślałem, że pasowałoby tutaj dodać jedną dużą cebulę. Ja już tego nie zrobię, bo tak się boję, że mi to nie wejdzie do, do tego mojego rękawa, ale, ale można, jak, jak mają Państwo i lubią cebulę, spokojnie możemy tutaj cebulę też jeszcze jedną dodać.
Dobra, myślę, że, że tyle wystarczy. Łyżkę sobie zostawię, zaraz będę mieszał. W tym momencie włączę sobie piekarnik, niech on się, niech on już się powoli nagrzewa, sto osiemdziesiąt stopni. Dobra, to zaczniemy od soli. Damy soli. Teraz pieprzu. Teraz damy ziół prowansalskich. Może być też majeranek. Ja lubię zioła prowansalskie, więc przeważnie korzystam z tej przyprawy. Damy dosyć sporo. Damy papryki słodkiej, papryki pikantnej po takiej jednej czubatej łyżeczce. Pikantnej dam troszkę mniej. Tu mam taki miks przypraw do kurczaka, do drobiu. Jego dam dosyć sporo. Myślę, wydaje, że dwie takie, dwie łyżeczki powinny wystarczyć. I tyle. Porządnie teraz to wymieszam. No i będę próbował przekładać to do tego rękawu. Akurat jakiś mam rękaw taki, że on jest już nie z metra cięty, więc z jednej strony jest zamknięty, z drugiej strony nie. No nic, będziemy próbować. Przyprawy wymieszane. No to teraz zaczniemy bawić się z tym workiem. Żeby nie nabałaganić od razu. W tej kamionce będę to zapiekał, więc od razu sobie ją podstawię. I co? Przekładamy jakoś powoli, nie? Może, może się to uda. No dobra, to jedziemy powoli. O, i dobra, jakoś się udało. Mam jakiś drucik, zaraz to zrobimy. Yy, chyba zrobię tak, żeby te powietrze, które tutaj w środku jest, postaram się, żeby go nie było, zredukować. O, zakręcę. Jakoś to, jakoś to chyba będzie. O, w takiej postaci ląduje to w piekarniku.
I w takiej oto postaci wyląduje to w moim piekarniku. Piekarnik mam już rozgrzany, sto osiemdziesiąt stopni i spokojnie myślę, że to powinno się piec z pięćdziesiąt minut. Tu już są i ziemniaki, i marchewka, więc, więc to na pewno nie będzie się piekło w piętnaście minut, dusić, więc yy, myślę, że pięćdziesiąt minut to ustawię, ustawię od razu. Właśnie minęło pięćdziesiąt minut, jak, jak to się wszystko dusi. Przed chwilką dosłownie mi się rozerwało, dotknąłem górnej grzałki w piekarniku. Co, wyciągniemy teraz to z tego worka. Przygotowałem sobie tutaj nożyczki. O, gorące. A jakoś sobie poradzimy. Dobra, w tym momencie wygląda to tak ładnie. Filet jest już na pewno upieczony. Spróbuję ziemniaka, czy już jest miękki. Taki al dente. Myślę, że piętnaście minut. Około dwudziestu minut jeszcze, jeszcze to włożę do piekarnika. Cała ta woda, która, która tutaj się zebrała, niech ona sobie spokojnie odparuje teraz w piekarniku już bez, bez, bez tego worka. Tak sobie pomyślałem, może jeszcze to posypię tymi ziołami prowansalskimi. No, marchewka jeszcze twarda. No, spokojnie, piętnaście dwadzieścia minut to na pewno. No i super. Moje danie obiadowe gotowe. Przyznam się bez bicia, że ja tu jeszcze dołożyłem piętnaście minut, więc to drugim razem nie dopiekało się dwadzieścia minut, tylko trzydzieści pięć minut. Próbowałem przed chwilką, ziemniaki mam już miękkie, można jeść. Prezentuje się to naprawdę bardzo ładnie, kolorowe. Fajny obiadzik, nie? Na parę, ale wody jeszcze dosyć sporo, ale to nic. Nie będę już tego więcej piekł, już chcemy to jeść. Fajny przepis, można powiedzieć, takie danie jednopatelniowe, jednogarnkowe. Za wiele roboty tutaj nie było. No bardzo długo to się też piekło, ale roboty przy tym praktycznie nie było, nie było nic. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików na tym kanale. Smacznego!